Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad 20 lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. Dzień dobry Państwu. 29 maja imieniny obchodzą Maria, Magdalena i Urszula. Przysłowie Maria Magdalena zwykle rada, gdy deszcz pada. Do końca roku pozostało 216 dni. Mamy dzisiaj 150. dzień roku. Słońce wzejdzie o godzinie 4:43, a zajdzie o 21:03. Dzień potrwa 16 godzin i 20 minut. Nietypowe święta to Dzień Działacza Kultury i Drukarza oraz Międzynarodowy Dzień Uczestników Misji Pokojowych Organizacji Narodów Zjednoczonych. 29 maja 1505 roku Jan Kokorzyński poręcza za Małgorzatę i Annę, żonę Tomasza Ręckiego, dziedzica w Reńsku i Żegrowie, że uwolnią one od roszczeń osób trzecich sprzedane części Żegrowa i Barklina. Dzisiaj to Barchlin. 29 maja 1605 roku w pobliżu Zielęcina znajduje się nieznana płosa. To dział w dawnej Polsce, określenie części niwy, czyli zwartego obszaru gruntu uprawnego. Ten obszar był rozmaitego kształtu i wielkości, często termin używany wymiennie właśnie z niwą. W Polsce wczesnośredniowiecznej grunt uprawny tworzący zwartą całość należący do jednego gospodarza lub podzielony na rozgraniczone miedzami płosy, uprawiany przez chłopów danej osady.
29 maja 1749 roku mamy informację o tym, że właściciel majątku wielichowskiego utrzymywał składnice handlowe w Babimoście i Wschowie. Te składnice handlowe były po to, aby sprzedawać w nich wyprodukowane w majątku wielichowskim zboże, świnie, wełnę, mięso. Handel prowadzony był na bardzo szeroką skalę. Produkty z Wielichowa były sprzedawane m.in. we Wschowie, Babimoście, Wolsztynie, Kargowie, Kaszczorze, Wieleniu, Szreniawie, Rudnie i Kramsku. Sprzedaż prowadzono również za granicami, m.in. do Sulechowa, Głogowa, Zielonej Góry. Prowadzenie sprzedaży poza Wielichowem przyczyniało się do podwojenia, a nawet potrojenia zysków dworu. Po odliczeniu kosztów transportu i cła można stwierdzić, że utrzymywanie tych składnic w wymienionych wcześniej miejscowościach oraz prowadzenie sprzedaży w wielu miastach powodowało stopniowy zanik handlu w Wielichowie. Było tak między innymi dlatego, że nie opłacało się kupcom przyjeżdżać do Wielichowa i kupować duże ilości towarów wyprodukowanych w majątku wielichowskim, tylko mogli zaopatrywać się właśnie w tych miejscowościach. W rachunkach dworskich pojawia się również pozycja pod nazwą kontentacje. Kontentacja to było zadośćuczynienie, zaspokojenie czyichś żądań. Czyli w ten sposób ekonom dworski omijał opłaty celne, płacąc łapówki na granicy. Kapituła poznańska, właściciel Wielichowa, nie umiała temu zaradzić, na przykład poprzez ograniczenie ilości jarmarków dworskich, nałożenie większych opłat za wyprodukowany towar lub obniżenie, a nawet zlikwidowanie podatków dla rzemieślników i rolników pracujących w Wielichowie i w okolicach, którzy mogliby swoje towary sprzedawać właśnie w mieście. 29 maja 1795 roku czynsz na rzecz dworu opłaca pięciu krawców. Jednym z nich był Mateusz Altman. Nie ma informacji, czy krawcy wielichowscy byli skupieni w jakimś cechu. 29 maja 1800 roku w Wielichowie mieszkało 567 mieszkańców. A ciekawa informacja pochodzi z 1934 roku. Na łąkach Błót Obrzańskich podczas kopania torfu wydobyto róg łosia Napisane jest, że wymierający już dzisiaj jeleń, wiemy, że to nieprawda, łosie to jest inny gatunek zwierząt. I ten róg składa się z ośmiu części, jednak złożony w całość nie daje kompletu. Rozpiętość rogu wynosi 80 cm, wysokość 57. 29 maja 1947 roku w święto Najświętszej Maryi Panny Matki Kościoła została w Dębsku poświęcona kaplica z figurą Matki Bożej. Poświęcenia dokonał ksiądz Bolesław Filipowski, proboszcz parafii wielichowskiej. Kapliczka stała już w tym miejscu od niepamiętnych czasów. Kapliczka jest położona przy sali wiejskiej w Dębsku. Na szczycie zawieszony był jeden dzwon o średnicy około 30 cm, który informował mieszkańców o śmierci któregoś z mieszkańców, mieszkanek Dębska. W czasie wojny Niemcy ten dzwon zabrali, a kapliczkę nakazali rozebrać. Zlecenie otrzymał miejscowy szewc pan Kryś. Przez czas wojny figurka Matki Bożej została przechowana w domu u jednego z gospodarzy w Dębsku. Mimo wysiedlenia całej rodziny, pasyjka i żelazne ramki okienne przechowywane pod podłogą w domu Władysława Siudy przetrwały wojnę. Po wojnie kapliczkę odbudowano, właściwie to zbudowano ją na nowo, bo została w czasie wojny zniszczona. Umieszczono w niej przechowane elementy. Prace murarskie wykonał murarz Śliwiński, mieszkaniec Ziemina. W górnej części kapliczki umieszczone są dwa dzwony, jeden blaszany, ofiarowane przez pana Przybyłę, zięcia sołtysa Walentego Szymanuszki. Służyły one do oznajmiania społeczności wsi o śmierci któregoś z mieszkańców. Tak było i przed wojną. Dzwon właśnie był do przekazywania tych smutnych informacji. Dzwoniono rano i wieczorem aż do dnia pogrzebu. Przed II wojną światową do 1966 roku czynność dzwonnika wykonywał Michał Michalak, a potem jego syn Antoni. Przy figurze tradycyjnie odbywały się nabożeństwa majowe i październikowe, nawet wówczas, kiedy krótko po wojnie jeszcze figurki nie było. Nabożeństwom tym przewodniczyła do lat 60. Anna Młyńczak, a następnie Wanda Czekaj i Leokadia Banach.
Maria Nadolska w swojej pracy o historii parafii w Wielichowie pisze również, że do czasu wybudowania w Wielichowie kostnicy pięknym zwyczajem było pożegnanie zmarłego poprzez zatrzymanie się konduktu pogrzebowego w drodze na cmentarz. Przy figurze odmawiano różaniec w intencji zmarłego. 29 maja 1957 roku przełożoną domu zakonnego w Wielichowie, były tam wtedy siostry serafitki, została siostra Saturnina. A 29 maja 1976 roku biskup poznański ksiądz Tadeusz Etter wizytował parafię pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny w Wielichowie. Dziękuję za wysłuchanie kartki z kalendarza z 29 maja. Do zobaczenia.